Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh.
Hejo, hejo, z tej strony Gingerova i witam Was bardzo serdecznie w pierwszym filmie mojej mini świątecznej serii, która, mam nadzieję, wprowadzi nam na kanał magiczną, świąteczną atmosferę i w ten sposób będziemy razem odliczać dni pozostałe do świąt. I powiem Wam, że w tym roku dla mnie wyjątkowo czas odliczania do świąt wiąże się też z czasem odliczania dni do wolności, bo obecnie jestem chora, dopadł mnie pierwszy raz koronawirus, no i siedzę sobie w domku na izolacji, <laughs> także no, <laughs> taka sytuacja, ale wiecie, staram się tym nie przejmować i mimo wszystko na tyle, na ile mam sił, wprowadzam dookoła siebie świąteczną atmosferę, na kanale również, no i cieszę się, że mam na tyle sił, że mogę ten plan zrealizować. No i powracając do tematu, w tej serii, podobnie jak to było w przypadku serii halloweenowej, razem z Wami stworzę różnych simów i zbuduję dla nich domy. Wszystko będzie oczywiście utrzymane w klimacie świątecznym. Poopowiadamy sobie również, jak tam idą nam przygotowania, gotowanie, wypieki. No i właśnie w temacie wypieków bohaterką dzisiejszego odcinka jest simka Ginger Bells i inspiracją do jej stworzenia były dla mnie właśnie pierniczki, czyli jest to po prostu, można powiedzieć, pierniczkowa dziewczyna i teoretycznie powinna mieć na imię Ginger, a na nazwisko Bread, no bo wiadomo, gingerbread, ale wydawało mi się to takie, hmm, takie dziwne, takie proste i dlatego połączyłam imię Ginger z piosenką świąteczną Jingle Bells, no i tak właśnie powstała Ginger Bells. Jej aspiracją jest wirtuozka kuchni, a jej cechy dobrałam pod kątem właśnie pierniczkowym, dlatego jest wesoła, bo na ikonce tej cechy jest lizak, który jest, no wiecie, słodki, <laughs> tak jak na przykład posypka na pierniczkach. Kolejną jej cechą jest smakoszka i dobra, no bo pierniczki są po prostu smaczne i dobre. Jej ulubione kolory to biały, czerwony, no i oczywiście brązowy pierniczkowy. Ulubiona muzyka to zimowe świętowanie, a jej ulubione zajęcie to oczywiście pieczenie, szczególnie pieczenie pierniczków. Zdradzę Wam, że Ginger mieszka w małym domku, który przypomina właśnie domek z piernika, także jeśli chcecie zobaczyć jej dom, to koniecznie obejrzyjcie kolejny odcinek tej serii. Na pewno, obiecuję Wam, będzie bardzo świątecznie i kolorowo. Przy tworzeniu Ginger nie korzystałam z modów, za wyjątkiem, jak to zawsze u mnie bywa, oczu i rzęs.
oraz tej czerwonej opaski z kokardą, ale w galerii będzie Ginger udostępniona bez tych modów. Ale no, jeśli chcecie mieć też w swojej grze Ginger w wersji z opaską, to podam Wam poniżej link, żebyście mogli sobie opaskę pobrać, jeśli oczywiście korzystacie z modów. I ogólnie dla Ginger przygotowałam cztery stroje i są to stroje inspirowane pierniczkami. Szczególnie zobaczycie za chwilkę pierwsza sukienka, która połączona z czerwoną kokardą i też z perłami na szyi. Te perły miały według mnie odzwierciedlać dekoracje z lukru, które znajdują się przecież na pierniczkach. No i tak mi jakoś to po prostu wszystko ładnie pasowało, fajnie razem wyglądało. Kolejne stroje też zawierają różne zdobione elementy, tak jak na przykład wzorki na swetrze czy na spodniach w ostatnim stroju. Wszystko sobie za chwilkę zobaczycie. Też właśnie kolczyki Ginger, które są w jej uszach, takie właśnie okrągłe, białe, też kojarzyły mi się z guziczkami, które właśnie dajemy często na pierniczki, takie właśnie perełki z lukru czy perełki cukrowe. No i właśnie wszystko tutaj jest utrzymane w takim pierniczkowym, świątecznym klimacie. No i jeśli chcecie wprowadzić Ginger do swojej rozgrywki, to znajdziecie ją oczywiście u mnie w galerii. Wszystkie informacje na temat tego, jaki mam nick, znajdziecie w opisie pod filmem. Znajdziecie tam też linki do mojego bloga, Instagrama czy Facebooka. No i przypomnę tylko o możliwości subskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie robicie. Wtedy na pewno po pierwsze nie ominie Was żaden z moich świątecznych filmów, a po drugie będzie mi naprawdę bardzo, bardzo miło, jeśli zechcecie zostać na moim kanale dłużej. Zbliżamy się już powoli, powoli do końca i dlatego już teraz zapraszam Was na kolejne odcinki tej serii. Na pewno będziemy sobie rozmawiać na różne świąteczne tematy i mam nadzieję, że razem wspólnie poczujemy już te naprawdę nadchodzące święta i całą świąteczną atmosferę. A na razie, jak zawsze, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek podobał Wam się. Dziękuję Wam za to, że byliście ze mną i do usłyszenia już wkrótce. Pa, pa!
This year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, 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 la da da da, making our Christmas memories.